Na gali Budwelt Boxing Night w Łomiankach spotykamy Marcina Siwego. Marcin, sporo się chyba ostatnio w twoim życiu dzieje. Wiele ciekawych ofert się przewija. Poza kamerą powiedziałeś mi, że szykuje się jakaś walka w Sydney w lutym. Zdradź trochę szczegółów.
Cześć Wam. No, dostałem propozycję walkę o pas WBC z zawodnikiem 40-letnim, 23 walki wygrane, 20 przed czasem. Dobry zawodnik, 10 rund to będzie walki. Zgodziłem się i w poniedziałek będzie wszystko wiadomo, czy lecę, czy nie. Teraz czekam na ich odpowiedź.
Czyli w poniedziałek będą kontrakty, walka będzie dopięta, tak?
Tak, rozmawiałem z Mariuszem Grabowskim i z matchmakerem i wszystko w poniedziałek ma wiadomo być.
Kontrakt i... Rozmawialiśmy kilka dni temu i mówiłeś, że na razie nie chciałbyś takich pojedynków, ponieważ boisz się o swoją kondycję, bo nie miałeś walk na dłuższych dystansach. Co cię skłoniło, żeby wziąć taką walkę?
Powiem Ci, przyszykuję się od teraz, zacznę mocno trenować, popracuję nad kondycją i powiem Ci co, no i trzeba jechać i wygrać walkę, nie? To jest o pas, więc warto.
Dlaczego nie udało się dopiąć walki 9 stycznia w Berlinie z Walisiem? Co tam poszło nie tak?
No powiem Ci, wiesz, no tam nie ma pasa z tym Waliszem byłby pas, ale powiem Ci, tam odpuściliśmy tą walkę, bo Rekowski boksuje z nim, a dostałem też z Jerry Millerem walkę, ale powiem Ci, tam nie ma żadnego pasa, to wiesz, to tak nie warto ryzykować, w razie czego.
Za duże ryzyko, bo z tego co ja dobrze pamiętam, to zawodnik, raz, że miałbyś boksować u niego w domu, dwa, zawodnik niepokonany chyba, tak? Z jednym remisem.
Powiem Ci, niepokonany i też ciężko by się to było do niego przygotować. Wielki, wielki chłop, no.
Co wiesz o rywalu tym, z którym będziesz walczył w Sydney?
Warunki podobne do mnie, ma 1,88 m, mam 110 kg, więc damy radę, no.
Boksowałeś już kiedyś tak daleko, wiesz, tam będzie jeszcze problem, wiesz, strefy czasowej na pewno.
W Meksyku boksowałem, w Azerbejdżanie kiedyś, no więc jakoś tam się dostosujemy.
Jak w tej chwili wyglądają twoje treningi?
Bądź teraz, trochę przeziębiony teraz byłem, już wracam, będzie do formy od poniedziałku, ostre treningi, bierzemy się za siebie. I na obóz jeszcze będę chciał pojechać przed startem, jakbym jechał ja do Sydney.
Mówiłeś właśnie, że z tego co pamiętam, początek roku to będą góry, tak?
Tak, tak musi być.
Czyli kondycja to jest na pierwszym miejscu?
Jak ma być 10 rund walki, to trzeba na nią popracować.
Jaka będzie taktyka na tą walkę? Będziesz rozkładał, umiesz rozłożyć siły? Wiesz, żeby nie było tak, że się Marcin Siwy w pierwszych rundach 3 rundy w cię wystrzela, a później będzie pływał i walczył o przetrwanie.
Powiem ci tak, no już nauczyłem się trochę z tych sił rozkładać i cały czas się będę umiejętnie ich uczył na sparingach. No i powiem ci, pokażę wszystko walka, no trzeba wyjść i boksować, robić swoje, tak jak zawsze.
Masz w głowie coś takiego, że na punkty nie ma szans, żeby wygrać, że musisz po prostu przycelować?
Nie mam pojęcia, nie. No, jak będzie 10 rund, to będzie. Zobaczymy, wszystko w ringu się okaże.
Dziękuję za rozmowę. No i życzę ci, żebyś z dalekiej Australii przywiózł zwycięstwo.
Dziękuję.